Byczku, skąd mam wiedzieć, jak się czyta twój nick?
W polsku? Nie wiem, w szkole byłeś?
No nie wiem, czy to jest po polsku, byku, Xerius. Mówiłem, jeździłem z Xero. A nie, przepraszam, inaczej powiedziałem.
Jeden i za drugą osobą.
Jeździłem z Xerem, a ty sobie ubzdurałeś, że nazwałem cię, że jesteś Xero.
Nie lepiej faks?
Ja pierdolę.
Nie, wiesz co, kurwa, Monday, pierdol się, lamusie, nie?
Ja pierdolę.
Ja teraz, kurwa, przeinaczasz, wiesz co?
Czemu?
Ale byczku, ale byczku, tak powiedziałem. To ty mówisz do mnie, ale czemu ty, co ty kurwa moją ksywkę ten, coś tam zacząłeś gadać? A ja mówię, no myślałem, że tak się to czyta, kur... Mówię, jeździłem z Xerem.
Dobra, dobra, już, dobra, ty, bo ty masz już gwarantowane miejsce tam w Łowiczu, ale kurwa, że na białe
Ja pierdolę.
Dedu, mówiłem ci.
robaki tak bierzesz, że na białe robaki tak bierzesz.
Dedu, ja ci mówiłem, że to każdy ma wyjebane, chłopie, a ty niepotrzebnie spinasz.
Ale stary, ja nienawidzę, kurwa, jak ktoś do mnie sapia.